Doszliśmy do tego momentu. Minął rok od pierwszej piosenki. Wtedy był rap na nowy rok, teraz jest dwa. Więc odpalaj flary i jaraj się.
It looks like you lost another one.
To jest rap na nowy rok 2. Stało się to, na co każdy czekał. Odpalamy flary. To jest tak dobre, stary, że wybuchnął ci mózg. Minął rok od pierwszej piosenki, więc odpalaj flary i jaraj się, nawet jeśli się nie jarasz, to ja podpalę fajerwerkę i poleci w kosmos jak mój mikrofon. Jak mój mikrofon, bracie, poleci fajerwerka. Były święta, więc teraz jest nowy rok. Sam nie wierzę, że tyle czasu minęło od pierwszej piosenki. Taki jest szok. Wpadaj na imprę do mnie, napij się piccolo i poczekaj do 24:00. Szampan odpalamy, imprę rozkręcamy jak najlepszy DJ, yo! Doszliśmy do tego momentu. Minął rok od pierwszej piosenki. Wtedy był rap na nowy rok, teraz jest dwa. Więc odpalaj flary i jaraj się. To jest rap na nowy rok 2. Stało się to, na co każdy czekał. Odpalamy flary. To jest tak dobre, stary, że wybuchnął ci mózg. Minął rok od pierwszej piosenki, więc odpalaj flary i jaraj się, nawet jeśli się nie jarasz, to ja podpalę fajerwerkę i poleci w kosmos jak mój mikrofon. Rap na nowy rok 2, wydarzył się historii moment. Mówiliście, że się nie wyrobię, ale się wyrobiłem, więc trzeba cieszyć się. A jak się zapytacie czemu, serio się pytacie, ja się dla was staram, ziom, żebyście mieli fajny prezent na ten, mam nadzieję, najfajniejszy nowy rok. Doszliśmy do tego momentu. Minął rok od pierwszej piosenki. Wtedy był rap na nowy rok, teraz jest dwa. Więc odpalaj flary i jaraj się. To jest rap na nowy rok 2. Stało się to, na co każdy czekał. Odpalamy flary. To jest tak dobre, stary, że wybuchnął ci mózg. Minął rok od pierwszej piosenki, więc odpalaj flary i jaraj się, nawet jeśli się nie jarasz, to ja podpalę fajerwerkę i poleci w kosmos jak mój mikrofon.